Pieski małe dwa <laughs> chciały przejść przez rzeczkę, może chodźmy do mnie tam, tiru farireczkę.
Ładnie. Jeszcze nie.
<laughs> Nie, nie, no nie bądź ten tego, no.
Jeszcze nie. No. Zbysiu.
Cześć, no. Widzisz, jak baby na mnie lecą?
No, widzę.
Czyli to twoje prawdziwe włosy, tak?
Uj, uj, uj.
Prawdziwe, kapisz?
Uj, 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 100%, 100%.
Mhm.
Normalnie bierzesz pan kalarepa, rozumiesz?
Mm. Tak.
Tak?
Mhm.
Do tego cebula, żeby wzmocnić cebulki.
A, no tak, cebulki.
No, no i po tym wszystkim masz pan przede wszystkim zdrowy włos, zero prześwit, także niepotrzebny stylizator fryzur.
Mm. Mhm. Mhm.
Muszę się zastanowić. Dam znać do końca imprezy.
Zastanowić, zastanowić, no. To szybko.
Zbyszek! Zbyszek, łupież masz!
Co? Co?
No masz tutaj łupież, no!
<laughs> No.
Stary! Serio!
Co ty mi opowiadasz, no?
Kup se szampon jakiś, wyglądasz jak królowa śniegu. <laughs>
No, <laughs> ty, słuchaj. <laughs> Słuchaj, no, przedstawię.
O, spłoszyłem ci gąskę, sorry.
Jacek, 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 patrz, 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 patrz.
Tak? Oj, co to?
To jest kurz.
To jest kurz?
Tak. Pewnie nigdy wcześniej tego nie widziałeś.
Ojejku, niesamowite.
No.
Zobacz, ile ja się przy tobie uczę, no.
O nie, o nie.
Co?
Tata, idzie ten faflun.
Co się dzieje?
Szybko pocałuj mnie.
Ojejku, teraz mam cię pocałować?
Szybko pocałuj mnie.
Zwariowałaś? No nie teraz.
Pocałuj mnie, będzie za późno zaraz.
Nie.
Szybko pocałuj mnie.
Rzeczywiście idzie, rzeczywiście idzie.
<laughs>
Dzień dobry, dzień dobry, można wywiadzik?
Tak, oczywiście.
Dla mnie tylko wywiadzik.
Oczywiście. Tak.
Agnieszka. To ma być impreza?
No.
Kiedyś to były balangi.
Mhm.
Jak robiliśmy Jesus Christ Superstar, to kielich miałem zawsze pełny, a takie słomki to służyły do czego innego.
<laughs> Ale do czego?
<laughs> Jak to nie wiesz? <laughs> Barthez, Casillas, to byli bramkarze, a ten? Pff.